Kąpiel leśna, spacer medytacyjny, przebywanie w lesie. To jest najlepsze lekarstwo dla naszej psychiki, duszy i dla naszego ciała, więc zachęcam, ponieważ takie przebywanie w ciszy obniża poziom stresu, lęku, oczyszcza nas z takich nieprzyjemnych myśli. Czasami, kiedy robimy to na początku, to zobaczysz, jak będą cię te wszystkie myśli, które masz na co dzień, będą cię bombardować, ale im dłużej będziesz przebywać w takiej ciszy, tym one będą łagodniejsze. Zachęcam do przebywania w ciszy w lesie, na, na takie zwolnienie. Tu nie chodzi o to, żeby wybrać się na kije, na mm, rower, czy biegać, albo z słuchawkami na uszach, tylko przebywanie w ciszy, zwolnienie, zatrzymanie się i wtedy w odkrycie, jaki wielki spokój jest w tej ciszy, który, który możemy, którym możemy się napełnić tym spokojem, zanieść do naszych bliskich, do pracy, do naszych miejsc, tam gdzie przebywamy. Zachęcam. Spoko, spoko. Z tej strony spokojna kobieta, ale nie dlatego, że jestem spokojna, tylko właśnie dlatego, że podejmuję działania, aby stawać się spokojną kobietą, aby pielęgnować spokój, bo inaczej on zostanie mi zabrany. Do usłyszenia.